Pięść zagłady. Tak, dobrze wiem, dlaczego się nim interesujecie. To, o co mnie prosicie, nie jest takie proste i może mnie wiele kosztować. Rozumiem jednak, że jeśli wam pomogę, to w zamian wy pomożecie mi, prawda? Nie chcę zostać oskarżony o utrudnianie śledztwa, więc pięść zagłady będzie w Singapurze za 3 tygodnie. Ufam, że pominiecie mnie we wszelkich dyskusjach, które z nim przeprowadzicie. Interesy z wami to przyjemność.